Siemanko, dzisiaj taki filmik o Passacie, a mianowicie przez tutaj wierzbę, pod którą stał kilka dni Passat, liście z wierzby po prostu powpadawały chyba tutaj w podszybie i coś poblokowały. To muszę zdemontować zaraz. Zobaczyć, jak to tam wygląda, jakie tam są śmieci. I z tego powodu skapywała tutaj tym boczkiem, ciurkiem woda. Podłoga jest mokra. Właśnie suszę. A czemu suszę? Bo podłoga jest mokra. A czemu jest mokra? Ponieważ kanalik chyba tutaj spływ się zapchał. Muszę tutaj ogarnąć ten temat. No, bo no, z taką mokrą podłogą to nie powinno się jeździć. O, tu jest pierdolnik. Robię tutaj robótki ogólnie. No. Dobra, to niech się suszy. A ja podnoszę machę i zobaczymy, jakie tam są śmieci i no i ogólnie co tam jest, nie? Dobra. Macha podniesiona. No, to muszę tutaj odkręcić. Idę po krzyżaczka. No, widzicie, tu są nadal liście, stąd to już trochę już wyjąłem tych liści. Tu ogólnie jest filtr kabinowy, nie? Wszędzie te kurwa liście są. A no właśnie, kurwa, zobaczcie, jak to wygląda. To wszystko kurwa pływa. To wszystko pływa. Niedobrze, kurwa. Niedobrze. Proszę ja was. No i ta uszczelka też jest coś popierdolona. Zobaczcie, jak to wygląda, kurwa. Filtr kabinowy wymieniałem w grudniu. Jakoś przed świętami, nie? Zobaczcie. O kurwa. No już pasowałoby go wymienić, nie? Oj, odczepię go tylko.
O, już lepiej. Już lepiej wygląda. Jeszcze dziwna sprawa. Coś właśnie od tego momentu również zaczęło się coś dziać z dmuchawą. Z klimatronikiem, nie? Raz chodzi, raz nie chodzi. Może coś tam też jak spływało, to coś tam się przypchało. Albo jakąś elektrykę zalało, czy coś. Kurwa, no. Same nieszczęścia. Same nieszczęścia wam powiem. Zobaczcie, ile tego syfu tu jest, kurwa. Ja to wszystko to muszę poogarniać. Więc ogarnę i zaraz wracam. To jakoś tam listwę muszę dać, kurwa. O. Tak ładnie, kurwa, zrobiłem. Dobra, to ja tu posprzątam i zaraz wracam. O, tu jeszcze, kurwa, listek. Zaraz to wszystko posprzątamy. Z grubsza już umyłem. O, a teraz sobie płuczę. Ładnie tam wlewając. I ta woda ładnie tutaj właśnie zlatuje tym kanalikiem, gdzie powinna pójść, nie? A nie, kurwa, ona stoi tutaj, kurwa, w akumulatorze. Akumulator jest cały, kurwa. Ja pierdolę. Aleś teraz odjebał, kurwa. No to ładnie. Chuj wie, kurwa, gdzie ta woda teraz pójdzie. Aleś odjebał, kurwa mać. Ja wiedziałem, kurwa, tam wszystko pływa teraz. Żeś lał tą wodę, po chuj żeś, kurwa, lał tą wodę. Ja pierdolę, tu kurwa wszystko pływa teraz. Ja pierdolę, aleś odjebał. Trzeba tą wodę wybrać teraz, kurwa, bo... A, przez to nagrzewnica, kurwa, nie działa chyba, bo jest zamoczona. Ja pierdolę, ale odjebana akcja. Niedobrze, kurwa, niedobrze. Wpadłem na genialny plan zrobienia tutaj dziureczki wiertełkiem. Zrobię dziurę i ta woda ładnie spłynie. Kurwa. Ma się ten łeb, nie? No właśnie. To żeby kurwa.
Kurwa. Ile tej blachy tam jest? Ja pierdolę. No chyba to kurwa nie przyniesie efektu, wam powiem, kurwa. Chyba ta blacha to jest zbyt gruba w tym miejscu, żebym cokolwiek kurwa ugrał tutaj. Nie no, chyba ten pomysł, ten plan mi się nie powiedzie. Więc lepiej kurwa jak tą wodę normalnie wybiorę, niż kurwa kombinować, wiercić. A no właśnie. Ale pomysł był dobry. Lecz wykonanie chujowe. Mhm. A woda dalej stoi jak stała. A no właśnie. Dobra, więc pomysł z nawierceniem dziury nie pomógł. Wydaje mi się, że ta cała woda, która tu jest, to nie tylko ta, którą wlałem, a też była właśnie, że stamtąd spływała właśnie ta woda, bo tam ślady były. Tutaj właśnie były ślady też z błotkiem również. No, to wszystko pływa, jak widzicie. No i co? Wyjmę akumulator i będę wybierał tą wodę jakoś. Mam naczynko. Znajdę może jeszcze mniejsze naczynko, jakieś szmaty, ale uprzednio odkręcę akumulator i wyjmę go, nie? Ja pierdolę, ale akcja. Akumulator wytargany, więc można pomalutku wodę sobie wylewać. No właśnie. A to od czego kurwa jest? Od czego to kurwa jest do chuja ten wężyk? Jak wie ktoś, od czego jest ten wężyk, to niech napisze mi, bo ja za chuja nie wiem. On tu był kurwa Gdzieś tu był. Zaraz popatrzę, poszukam, do czego ten wężyk może być. Może do spryskiwaczy, kurwa? Nie, no do spryskiwaczy to jest tu wężyk, dobra. Chuj mu w dupę na razie, niech sobie leży. A ja wylewam wodę. No i dobra, sprawa na tą chwilę wygląda tak, że wciąż nie wiem, skąd ta rurka jest. Nie wiem, skąd ta rurka jest. Tak, wziąłem taką strzykawę sobie. Nabierałem, wylewałem. Później szmatami moczyłem, wyżymałem, wyżymałem, moczyłem. Wszystko wyczyściłem. Jest praktycznie sucho. Cała woda poszła. No właśnie. A to jest nie nagrzewnica, tylko nie wiem, serwo od hamulców, czy pompa hamulcowa. Nie wiem, nie wnikam, nie jestem mechanikiem, nie znam się, ale na pewno to jest nie nagrzewnica. Nie? Więc tutaj sorry za pomyłkę, nie? Dobra, złożę to, zrobię test wody. O, tutaj sparciało coś. Ale dobrze jest. Dobra, złożę, zrobię test wody. Zobaczymy, czy nadal cieknie do środka. Bardzo dobrze, że jeszcze nie włożyłem akumulatora. Zrobiłem wodną próbę i co? I woda kurwa stoi. Tu musi być jakiś odpływ, bo to jest nienormalne, żeby tu woda spływała i żeby woda stała, nie? To musi być jakiś odpływ, kurwa. O, tu jest odpływ. Tu jest, kurwa, odpływ. Zobaczcie. Tu jest odpływ właśnie. Kurwa, pierdolę. O. Jakaś gumka taka była, kurwa. Patrzcie tam. No mi się zoomowało. Zobaczcie, taka kurwa gumka była i to kurwa w błocie wszystko, nie? Pizdo z tym. No i co? No i teraz jest sucho, kurwa. O Jezu, jakie tu błoto. Panowie, jakie tu błoto, kurwa.
Tu kurwa nie ma nic więcej. Jakiegoś drugiego odpływu. Tam jeszcze woda stoi, kurwa. Też musi być coś takiego. To jest nienormalne, żeby woda stała w ten sposób, nie? Dobra, tu widzimy, tu jest ten pierwszy odpływ. Musi być jeszcze jeden. Ale gdzie to, tego nie wiem, kurwa. Tu nic nie widzę. Tu jest, kurwa, chyba. Tu jest jakaś kurwa zaślepka, ale to chyba nie to. Nie, to jest jakaś zaślepka tylko. Ty, ale może tędy kurwa pójść woda, o. A widzisz, kurwa. Ty to masz normalnie głowę, kurwa. O, i teraz będzie spływało wszystko bardzo dobrze. Dobra, no i co? No i od nowa to trzeba poskładać. Znaczy wymyć, umyć, wymyć, przetrzeć. Ale jeszcze raz zrobię tą próbę wodną. Zobaczę, zweryfikuję jeszcze raz. Czy woda będzie ładnie spływała, nie? No to patrzę. Właśnie wylałem pół wiadra wody. No i zobaczcie, no i z tego co widać, ładnie wszystko spływa. No zobaczcie. Wszystko ładnie spływa. Wiadomo, że jak samochód się rusza, no i kurczę, to i ta woda będzie wpadać w te dziury, nie? I będzie po prostu, no, tu jak się bulgocze. Tam kurwa jest odpływ jeszcze zapchany. Tam włożę śrubokręt. Mam takiego krzywulca. Zobaczymy tym krzywulcem. Ale spłynęło. Bulgotało się, bulgotało, ale spłynęło, nie? Dobra, jeszcze tu zobaczę, czy nic nie ma z tej strony. Cholera wie, skąd ta rurka jest. No nie wiem, skąd ten wężyk jest, nie?
Kurna, no nie wiem, skąd ten wężyk jest. No on niby idzie tutaj z dołu, nie? A może to jest też odprowadzanie wody. Ale skąd? Nie wiem. A może gdzieś tu był? Tu był w tej... Tutaj z tej krateczki może? Jakoś, no nie wiem. Zaraz zobaczę. Dobra, skręcam. No i winny był tutaj odpływ. No właśnie nienormalne było to, że ta woda, która tutaj spływała, stała tu, nie? No bo gdzie ta woda z podszybia miała iść, nie? No właśnie tutaj w komorę. Tak właśnie teraz wywnioskowałem i chwilę wcześniej, bo innej opcji chyba nie było, nie? Ja chyba po robocie. Zobaczę jeszcze, jak tam będzie. Czy podczas deszczu będzie ogólnie tutaj woda leciała. Już tu w sumie wyschło. Już chodzi z ładną godzinkę farelka. Już ładnie podeschło. Jest taka plamka troszkę. No ale to wyschnie, wiadomo, z czasem. Dzień, dwa, trzy czy miesiąc i wyschnie. Wybrałem się na przejażdżkę. Te odpływy zrobione, już tam woda nie stoi, jak widzieliście. Za to nawiew raz działa, raz nie działa, nie wiem. Muszę się dostać tam za schowkiem po stronie pasażera do tego wiatraka, wentylatora, zobaczyć, czy tam coś z nim się nie stało. Możliwe, że on tam coś szwankuje, albo może coś tutaj w klimatroniku, coś w kostce jest nie tak, ale to zweryfikuję w następnym filmie. A tymczasem pozdrawiam Was, siemanko.